Zgodnie z, z nazwą tego zakładu my zajmujemy się generalnie dwoma takimi obszarami, a więc ryzykiem, jego identyfikowaniem, definiowaniem, pomiarem i zarządzaniem nim, czyli radzeniem sobie, oraz finansami, a więc zagadnieniami związanymi z pozyskiwaniem funduszy, ich zastosowaniem, uwalnianiem. Tak w dużym skrócie wygląda nasza problematyka badawcza. Jeśli chodzi o szczegóły, w przypadku ryzyka interesują nas zagadnienia typu ryzyka pojedyncze, tak? <clears throat> A więc sytuację, iż na końcu naszej działalności wynik różni się od zaplanowanego, zamierzonego, tak? Może się różnić in minus i wtedy mamy do czynienia z tak zwanym ryzykiem czystym, a może nas spotkać niespodzianka, czyli wynik na końcu naszego działania jest lepszy niż się spodziewaliśmy. I to jest tak zwane ryzyko spekulatywne, z tym, że ortodoksyjne podejście do problemu polega z grubsza na tym, że koncentrują się badacze na ryzyku czystym, czyli tymi odchyleniami in minus od wyników planowanych, zamierzanych po prostu. Zajmujemy się zarówno kwestiami czysto teoretycznymi, a więc interesuje nas przede wszystkim ilościowy aspekt ryzyka. Do tego służą różnego typu modele, które się agreguje, symuluje, no, w zależności od, od potrzeb. Natomiast jeśli chodzi o praktyczny wymiar naszej działalności w obszarze ryzyka, próbujemy konstruować różne narzędzia do radzenia sobie z nim, a w szczególności dużo uwagi poświęcamy ubezpieczeniom, a więc kontraktom, tak, polisom, których nabycie stwarza nam okazję sfinansowania przynajmniej w części tego niekorzystnego rezultatu naszej działalności. I te ubezpieczenia no, są znów od bardzo prostych, czyli na przykład ubezpieczenie przed szkodami gradowymi. Tak? To, to jest historycznie naj, najwcześniejszy rodzaj ubezpieczeń. Po no, ubezpieczenia dochodów, nadwyżek, które zamierzają osiągać rolnicy. I to są, to są już bardzo złożone produkty, w istocie rzadko spotykane, w, nawet w krajach rozwiniętych, bo na dobrą sprawę to tylko w U S A i w Kanadzie oferuje się takie, pro-, takie produkty, które ubez-, ubezpieczają przychody gospodarstw, a więc powiedzmy sprzedaż, tak? I nadwyżki, dochody, a więc różnice między przychodami a poniesionymi kosztami. I to nie wszystkimi kosztami. Nawet w ubiegłym roku zakończyliśmy taki projekt realizowany w ramach Narodowego Centrum Badań i Rozwoju, w skrócie UBROL on się nazywał, czyli ubezpieczenia rolne, tak? Gdzie zaproponowaliśmy no, kilka takich produktów. Część z nich Ministerstwo Rolnictwa już wdrożyła, natomiast te bardziej złożone to jest sprawa otwarta. Problem polega głównie na tym, że w naszym rolnictwie generalnie nie prowadzi się ewidencji gospodarczej, która jest niezbędna do tego, żeby takie produkty bardziej zaawansowane konstruować. Jeśli chodzi o, o finanse, to w dużej mierze koncentrujemy się na dwóch, na dwóch takich podobszarach. A więc pierwsze to na subsydiach rolnych typu dopłaty bezpośrednie, tak, płatności w ramach Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich. Interesuje nas przede wszystkim skuteczność i efektywność ich stosowania. I drugi, drugi podobszar, który się zajmujemy, to jest kredytowanie rolnictwa. I interesują nas oczywiście kredyty komercyjne, preferencyjne. Dużo uwagi poświęcamy zagadnieniom <clears throat> no, badania zdolności kredytowej, nadawania ratingom, ratingów gospodarstwom rolnym. W ostatnim okresie no, frapuje nas problem, dlaczego od powiedzmy dwóch lat spada zadłużenie polskiego rolnictwa. I e, przyczyny są różne. E, Mamy pewne hipotezy co, co do tego e, zjawiska. E, Natomiast no, e, trzeba by bardzo dokładnie e, przejrzeć stronę popytową rynku kredytowego i stronę podażową oraz e, sferę regulacji. W projekcie UBROL, tym encebirowskim, e, krąg tych adresatów naszych, naszych badań był bardzo szeroki.
Bo z jednej strony to Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi jako instytucja odpowiedzialna za zarządzanie ryzykiem w rolnictwie od, od strony instytucjonalnej, i, a na drugim końcu to były różne organizacje branżowe rolników, do których izby rolnicze, tak, do których adresowaliśmy produkty typu, typu ubezpieczenie nadwyżek. Także współpracowaliśmy i współpracujemy z Polską Izbą Ubezpieczeń. To jest taka izba gospodarcza, no, do której zakłady ubezpieczeniowe funkcjonujące w Polsce muszą należeć, bo to jest obligatoryjna przynależność. Natomiast jest tam taka sekcja ubezpieczeń rolnych i, i też tam z tymi, z tymi specjalistami z zakładów ubezpieczeniowych pracujemy. Oczywiście jest w instytucie organizowane są seminaria, tak, tematyczne i, i jest prowadzone studium podyplomowe, tak. Na, na tych forach też prezentujemy nasze, nasze poglądy i nasze, nasze wyniki badań. Rzecz jasna, jesteśmy instytutem naukowym, musimy dbać o, o swój status, musimy zdobywać punkty, musimy starać się mieć wysokie, wysokie kategorie, jeśli chodzi o no, jednostki naukowe. No i musimy pisać po prostu, mówiąc krótko, musimy pisać i no, staramy się to robić. Współczesne finanse, a zarządzanie ryzykiem w szczególności, to są obszary badań, w których ważne są kompetencje ilościowe. To znaczy do, trzeba, trzeba mieć przygotowanie w zakresie metod statystycznych, bo, bo no, ryzyko już tak w bardzo prostym ujęciu to jest badanie rozkładów statystycznych, różnych, różnych zmiennych losowych. No, potrzebne są umiejętności z zakresu no, symulacji historycznej i symulacji stochastycznej, inaczej Monte Carlo, tak? I no, te kompetencje są tu w szczególności potrzebne, ale yy, trzeba też mieć yy, takie spojrzenie interdyscyplinarne. Czyli jak ktoś kończy wydział rolniczy na przykład, tak? Albo wydział zootechniczny dawny, ja te nomenklatury się pozmieniały, bo ja no, operuję <laughs> nomenklaturami z, z lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych ubiegłego wieku, tak? To, to, to już pewnie jest historyczne, ale, ale Państwo wiedzą, o, o czym mówię.
To wiedza, którą wtedy zdobywano na studiach w zakresie tak zwanego doświadczalnictwa, tak, rolniczego czy zootechnicznego, byłaby dobrym punktem wyjścia do, no właśnie, do rozwijania tych kompetencji w zakresie metod statystycznych, metod ekonometrycznych, czy, czy tego modelowania matematycznego, ekonometrycznego. To, no te kompetencje są tu nieodzowne. No oczywiście i dobra, bardzo dobra znajomość angielskiego. No to jest, to jest minimum, żeby móc się poruszać w literaturze, bo bez tego, bez tego ani, ani rusz, nie, nie, nie da się iść do przodu, bo no, sama ta dobra znajomość angielskiego i komputera to, to jest, no już traktuję jako standard, tak? Nie, w ogóle o tym nie mówię. Ta dobra znajomość angielskiego jest, jest punktem wyjścia do zdobycia umiejętności poruszania się w tekstach specjalistycznych po prostu. Tam no, trzeba, trzeba zapoznać się z, z, ze słownictwem, które, które jest stosowane i, i no to, to wymaga czasu, wysiłku, bo, bo no, mechaniczne tłumaczenie prowadzi na, na manowce, do, do karykatur może prowadzi. Korzystanie z automatycznych tych translatorów no jest, jest pewnie krokiem we właściwym kierunku, aczkolwiek no, trzeba umieć też potem te teksty weryfikować i, i no, je opisać tym językiem, który, który się do tego stosuje po prostu. No te, to są, to są kluczowe, kluczowe kompetencje, które, które są niezbędne, żeby yy, no, stawać się specjalistą w zakresie finansów i, i zarządzania ryzykiem.
Szanowni Państwo, naszym wiodącym obszarem badawczym jest efektywność funkcjonowania podmiotów gospodarstw rolniczych z uwzględnieniem ich roli w łańcuchu żywnościowym i z uwzględnieniem problematyki ekologicznej. Drodzy Państwo, w naszym dużym temacie badawczym tak naprawdę mamy trzy zadania szczegółowe. Pierwsze zadanie dotyczy oceny funkcjonowania gospodarstw rolnych, które podejmują działania w kierunku ochrony środowiska przyrodniczego, w kierunku ochrony klimatu w ramach wspólnej polityki rolnej. No i tutaj chciałem podkreślić nasze, można powiedzieć, osiągnięcia w tym obszarze badawczym. Periodycznie przygotowujemy dla Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi stawki płatności w ramach działania ekologicznego, w ramach działania rolno-środowiskowo-klimatycznego, czy też działania zalesieniowego. Również chciałem podkreślić, że w ostatnim okresie nasz zakład brał czynny udział w przygotowaniu nowej delimitacji obszarów O N W w naszym kraju wspólnie z naszymi kolegami z Instytutu Uprawy i Nawożenia W Puławach. Również braliśmy czynny udział, Szanowni Państwo, w delimitacji obszarów z rolnictwem o dużej cenności przyrodniczej. Pragnę dodać, drodzy Państwo, że nasze prace wykonujemy przede wszystkim na potrzeby Ministerstwa Rolnictwa i Rozwoju Wsi, ale również na, na zlecenie Komisji Europejskiej. Drugie zadanie, można powiedzieć szczegółowe, które ściśle dotyczy naszej działalności w zakładzie, to analiza produkcji, kosztów i dochodów z poszczególnych działalności rolniczych. Chciałem tutaj podkreślić, że nasz zakład ma wieloletnie tradycje w analizie tej, tej, można powiedzieć, tego obszaru badawczego. W naszym zakładzie funkcjonuje system agrokoszty, który jest bardzo ceniony w środowisku ekonomistów rolnictwa w naszym kraju i który jest często wykorzystywany między innymi przez Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi, jak i również przez związki branżowe. Trzecie zadanie badawcze dotyczy oceny poszczególnych segmentów na rynku owoców i warzyw. Tutaj nasi eksperci w zakładzie zbierają, analizują zmienność cen na tych rynkach, jak i również podejmują się oceny funkcjonowania gospodarstw ogrodniczych w naszym kraju. Chciałem tutaj podkreślić, że mamy tutaj ekspertów, którzy, którzy są bardzo cenieni w naszym, w naszym środowisku ekonomistów rolnictwa. Szanowni Państwo, serdecznie Państwa zapraszam do współpracy z naszym zakładem.
Jakie kompetencje powinien posiadać młody człowiek, student bądź absolwent, w tym wypadku U R K, do których kierujemy nasz przekaz, aby móc odnaleźć się i spełnić w tym zakładzie?
Szanowni Państwo, jak, jak słyszeliście moją wypowiedź, no tutaj podejmujemy wiele aktualnych tematów związanych z wspólną polityką rolną, wiele tematów związanych między innymi z Europejskim Zielonym Ładem, a więc tutaj oczekujemy i chcielibyśmy współpracować z tymi osobami, które są chętne, tak, poznawać rolnictwo z tej takiej, można powiedzieć, aktualnej strony, tak, chcą wiązać ekonomię, chcą powiązać ekonomię ze środowiskiem, chcą powiązać ekonomię z klimatem, z ochroną środowiska, z klimatem, więc takie, można powiedzieć, interdyscyplinarne podejście do, do nauk ekonomiczno-rolniczych. Tego byśmy tutaj oczekiwali od naszych przyszłych kolegów w zakładzie.